I Góral siedział z przodu z nim, czytał jakiegoś tam, nie wiem, jakiś przekład niemieckiego poety, jakiś taki ten tomik miał taki rozdarty.
Taki, co na bazarze znajdujesz, nie?
<laughs> I nagle, kurwa, zwolnij! No zwolnij, kurwa, powiedziałem! Dobra, chuj, przesiadamy się. <laughs> Góral prowadzi i słucha swojej muzyki w ogóle. Muzyka miasta, <laughs> tam, Tour de Pologne. I my takie, co tu się dzieje, nie?
A my taka pierwsza trasa w ogóle, takie spotkanie, wiesz, z raperem, nie?
No tak, no. Właśnie ten, ten często opowiadam, jak chciałem tak, wiesz, ja jeszcze byłem taki ulizany, ten góral to taki, wiesz, tam to bandana, ten durak na głowie, czy jak to się nazywa, okulary, taki już widać, widać, kurde, człowiek hip-hop. Ja tam chciałem zagadać i podchodzę, hej góral, usłuchaj, tam w tekstach piosen, piosenek rapowych czasem mówią, że ktoś ma zryty czosnek. Co to znaczy? I on tak okulary na dół wziął i sprawdzasz mnie, kurwa? <laughs> I to nasza pierwsza relacja.